Tu Kuba, a dziś pokazuję Wam jajko niespodziankę z Disney Planes, czyli Disney samoloty. Niestety to jajko mam tylko jedno, a może potem zrecenzuję jeszcze drugie, ale teraz pokażę Wam tył i przód. Na przodzie mamy Dusty'ego, a na tyle mamy informacje, które jak zwykle nas nie obchodzą. Tutaj mamy przedział wiekowy, że od lat 3 może dziecko się tym bawić, a do lat od roczku nie można. Tutaj mamy Zajni i rok 1913. Rok taki, w którym została wyprodukowana ta jajka. A teraz dorwijmy się do środka. Oczywiście zrobię to poza ekranem. Pauza.
Już.
I już jestem. Tutaj teraz dorwijmy się do środka. Co jak zwykle nie będzie łatwe. O, jakoś łatwo wyszło. Ale coś czuję, że chyba trafiliśmy Dusty'ego. Nie, to nie jest Dusty. Nie, nie, to nadal...
Max to jest okropny.
Nie, to nie jest Dusty, tylko inny samolot. Czekajcie, bo tu mam coś małego. Nie wiem, po co to. Okej, dobra. Zaczynajmy. Ulotka. Niepotrzebna. Z figurkami, ale na opakowaniu trzech jajek też mamy to. W ogóle strasznie krótki ten opis jest. Zacznijmy. To idzie. Widzicie, że tutaj do końca takie. To tutaj mamy takie dziurki i je trzeba w siebie wbić. To będziemy mieć za sobą. Możemy wziąć śmigło i też je wbić. Miałem jeszcze, kurczę, potem to dopracuję, ale jeszcze mamy tutaj naklejki takie. Gdzie? Tutaj mamy nasz samolot gotowy. Cicho. Czekajcie, bo tutaj mam z tyłu i mamy z boku numerki takie, a z tyłu mamy gdzie wszystko powklejać. Przypuśćmy na przykład 1 to oczy, czyli bierzemy tej przy numerce 1. Jezu. Dobra, daruję sobie chyba to. O, odczepiłem. I to idzie tam na jego oczy. Zrobię może to poza ekranem.
Ludzie, tego się nie da nakleić, nie radzę tego zakupywać i tego obklejać. Radzę sobie gdzieś coś obkleić, jakąś szafę czy coś. Albo pudełko, żeby wiedzieć, że to jest to. A taki samolot też jest fajny. Teraz pauza. Tak prezentuje się nasz samolot. Przepraszam, trochę dziwny nie wygląda, ale coś to coś.
On nie widzi przecież tego.
Fajne jest to śmigło. W następnym filmie zobaczymy się już wkrótce. Cześć!